Mhm.
Okej. Dobra, git.
I tu jeszcze masz efekt, ale...
Ta. Ho, ho! Jak to mówią? Mały, ale wariat.
No.
Ty, ale fajna! Bardzo szybka wyrzutnia, bardzo dynamiczna, bardzo fajna, mi się podobała. Lubię takie wrzutnie, tylko trrr, trrr, aż się narzałem kamerą, ale macie drugą kamerę z daleka, żeby zobaczyć wszystko. Wyrzutnia dostępna na Pyrogrzmocie, z kodem pyrogang macie piętnaście procent rabatu. Zapraszam też do sprawdzenia linku na dole w opisie, wpadnijcie też na Pyro Bandits. Yy, idziemy zobaczyć, czy wypaliła cała wyrzutnia, czy nie, ale mi się wydaje, że tak. Gdzie to jest? Gdzie ona jest? O, tutaj, patrzcie, jeszcze się dymi, jeszcze się dymi, proszę Państwa. Jeszcze się dymi, jest ta wyrzutnia. Dajcie łapę w górę, jeżeli Wam się podobała, bo mi się podobała. Bardzo ciekawa, bardzo dynamiczna, tak jak mówiłem. Fajniutka. Nie, to nie była ta, ale kłamię, że to był flash. To była ta. Ta się nie dymi, Integra.
Co to było? Wow. Ale szybka!